Zadanie trzydzieste pierwsze. Dany jest sześcian F o krawędzi długości A i objętości V oraz sześcian G o krawędzi długości trzy A. Objętość sześcianu G jest równa. No tak samo jak między jednostkami płaskimi a kwadratowymi jest przelicznik skali, powiedzmy, jeżeli skala płaska równa się dwa, bo y, jeden prostokąt, dobra, niech będzie kwadrat i drugi kwadrat i ten kwadrat ma na przykład sześć, to ten ma dwanaście długość, ale jeżeli liczylibyśmy jego pola, to musimy zrobić k do kwadratu, czyli dwa do kwadratu, czyli k do kwadratu, czyli dwa do kwadratu, czyli cztery. Więc jeżeli długość boków jest dwa razy większa, to jakby wielkość pól jest cztery razy większa. A z sześciennymi robimy to samo, tylko do sześcianu, czyli jeżeli skala jest w tym przypadku, ten jest trzy razy większy, czyli k równa się trzy. To znaczy, że my liczymy k do trzeciej, żeby policzyć objętość, czyli to jest trzy do trzeciej, czyli dwadzieścia siedem. Czyli jeżeli ten ma objętość v, ten pierwszy ma objętość v, tak, to ten drugi ma objętość dwadzieścia siedem V. No i w zasadzie tyle.